Kołowanie kończy, kebab konsumowany. Komendant Kuperek.
Kuperek będzie mokry.
Dzisiaj, słuchajcie, będzie ciężki dzień, ze względu na to, że przez cały dzień muszę mówić tylko i wyłącznie słowa na literę K. Ale przed tym powiem wam, jaka będzie kara za to, jeżeli nie powiem słowa na literę K, tylko powiem jakieś inne słowo. Za kamerą jest Ola, Ola dzisiaj będzie oczywiście z nami.
Cześć.
Może nie jest to jakieś mega ostre, aczkolwiek jest to, no jest to ostre. Takie oto papryczki jalapeno są w plasterkach.
No pokaż je. O.
Za każde źle powiedziane słowo, czyli słowo, które nie będzie na literę K, będę musiał zjeść jedną taką papryczkę. Ja już zaczynam. Koniecznie kliknijcie klikacz, który... no... Nie!
Papryczka!
Koniecznie kliknijcie kciuka, kciuków kilkanaście, kołujmy, karem, kupić...
Kłeło! Po kaszubsku rower to kłeło!
Kłeło, kłeło, kupić kłeło! Koćmy.
Tak, bo w ostatnim odcinku ja wygrałam 1000 zł i Paweł z racji tego, że jest takim kochanym chłopakiem, da mi te 1000 zł i kupi mi rower. Jej!
Kochany koło kupowane koniecznie.
Chłopak. <laughs> Kłeło!
Koks!
Ale to będzie głupi odcinek. Będziesz chodził, mówił koks cały czas.
Koks!
Koks!
Karta?
Karta.
Karta, kasa.
Ludzie!
Klucze, klucze, klucze od kara.
3 papryczki! Którym jedziemy autem? Moim? Twoim?
Koniecznie, koniecznie.
<laughs>
Kumpel kładzie kanapa i
Ile? 5, 4.
kumpel koniecznie koniec.
Dobra, bierzesz kurtkę?
Kurtkę, kurtkę.
Czy bluzę?
Koks komentarz. Tak.
5! Jedziemy po rower. Woohoo!
Katorga.
Ej, nie ma tu klucza od mojego auta.
Klucze koks.
Czuję się, jakbym rozmawiała z jakimś pięciolatkiem. Nie, nawet nie pięciolatkiem. Dwulatkiem, który dopiero uczy się mówić.
Kropi. Kołować kołowcem kropi.
No, kropi, kropi i ja będę cała mokra.
<laughs> Kołować kołowcem.
Nie wolno się śmiać. Zaraz ty będziesz kołował koło w tym swoim. Pojedziemy na przejażdżkę rowerową? Jak kropi?
Koniecznie.
Pada ogólnie deszcz, ja będę musiała kupić rower i nim przyjechać. Mamy tak małe auta, że do naszych aut się nie zmieści żaden rower. Będzie mokro. 6! Jak się czujesz? Ty jesteś niemową?
Komicznie.
A, okej.
Komicznie.
Komicznie.
A.
7.
Kołowiec kupić. Kasa, kasownik.
Bankomat? Nie rozumiem.
Kołowiec kupiony. Koleżanka kieruje, kropi
Kieruję. Deszcz?
koła, koks, koła koks, kierownica koks,
No. Siodełko, koks.
siodełko,
<laughs>
o, koks.
Jak się jedzie?
Kulturalny kołobus.
<laughs> Taki kupiliśmy rower. Jak ci się podoba? To co, wracamy do domu i co? I jedziemy na przejażdżkę rowerem?
Koniecznie.
Koniecznie.
Kołujesz, kierujesz. Kołuje koleżanka, kieruje kumpel.
Dobra. To jedziemy do domu.
Konsumować kebab?
Kebab?
Kebab.
Na obiad?
Kołowanie kończy, kebab konsumowany.
A kiedy pojedziemy na wycieczkę rowerową?
Kołowanie, krajobrazowanie, kebaba konsumowanie.
<laughs> Dobra, to widzimy się w domku, tak?
Koniecznie. Kurczę, katorga, konwersować, kilka kwestii. Koleżanka kołuje. Kwestie kończą koledze. Kumpel. Koleżanka kołuje kilometry. Kolega, kumpel. Koleżanka kołowała.
No cześć!
O.
Cześć!
Kino.
Robimy kino dzisiaj?
Krajobrazować.
A, jedziemy na rower? Dobra, to ja muszę się przebrać.
Koniecznie.
No. Powiem ci, że super się jechało. Nie przeszkadza mi to, że nie ma amortyzatorów, tylko jak jadę, to nie boli mnie pupa, tylko bolą mnie plecy. Męczysz się dalej z tym K.
Katorga.
<laughs> Katorga. Oj, Rikuś, Rikuś.
Kilka konwersaczy.
Kilka.
Katorga.
Tak, tak, no. W ogóle nie rozumiem, co on mówi. Ale tak, tak, Pawełku, tak, tak. <laughs>
Konsumować kebaba? Kurczak burgera.
Ale gdzie? Mak jest daleko.
Kołownikiem? Kolarzem.
No fajnie było kolarzem, no ale to jest za daleko.
Kolażować kalorie?
No.
Konsumować kalorie.
<laughs> Dobra, bo mój rower stoi na dworze, ktoś go może ukraść. To ubieraj się i jedziemy na rower.
Kłamczuchy.
Kłamczuchy mogą ukraść.
Kłamczuchy. Kumpel kręci kuperkiem. Kupujcie koniecznie koszulki, koks, kaczuszki. Kumpel kanapuje.
Kumpel kanapuje dalej, tak.
Kumpel kanapuje.
No dobra, wlewam ci ten kranówę i jedziemy krajobrazować.
Krajobrazować. Koleżanka kołowała koszmarnie.
<laughs> No, narzekasz, że jechałam wolno.
Kilkanaście kilometrów.
Za nami.
Krajobraz.
No, nie ma nikogo wokół, to można ściągnąć maseczkę.
Koks. Kwarantanna KGW.
Tak. Jest bardzo zimno, więc nikogo nie ma i cały czas pada, więc jesteśmy cali mokrzy.
Kamera kropnięta.
Kamera kropnięta. Ciężko jest mówić słowa na kanie.
O, katorga.
Kosmicznie.
Kajakarz.
A jakaś?
Kajakarz. Komendant.
Policja to jest?
Komendant.
Nie ma napisane policja.
Kolory.
No kolory, no ale to nie jest napisane, że to jest policja, to po prostu ktoś sobie, nie wiem co tam robi, odpoczywa może. Serio, wydawało się.
Kilkanaście kilometrów kołować.
No tak, no ale wydawało się krótko. Ale chodzi o to, że jakoś tak szybko to minęło, nie? Może dlatego, że znamy drogi.
Siu.
No, było cały czas z górkę, a teraz będzie cały czas pod górkę, no.
Siu. Ziu.
Ja będę mokra cała teraz.
Kuperek?
Kuperek będzie mokry.
O.
Paweł. Dobra.
Kołujemy.
Próbujemy. Do zobaczenia w domku.
Koleżanka kaput. Kraksa.
Kraksa była.
Kraksa.
Tu, ale to nie jest dziura.
Kraksa.
Kraksa była. Wpadłam z krawężnika i bolało.
Kaput, koc.
No.
Kłaść.
Chcesz się położyć?
Kładziemy.
Nie. No, jestem głodna. Spaliłam tyle kalorii. Ja.
Kumpel kręci kuperkiem. Konsumowanie. Kupony, kanapka, kartofle, ketchup, kola. Koleżanka kupowała.
Tak.
Koleżanka kupowała, konwersowała.
Tak, musiałam krzyczeć, żeby Paweł nie mógł powiedzieć nic innego.
Kolejka katastrofa.
Katastrofa, no, dużo jest ludzi w McDonaldzie. Ale tak zawsze.
Koniecznie konsumować kanapkę.
No, ja też jestem taka głodna.
Ach. Zaraz napoje dam jeszcze. Kola, kola. Kalorie, kanapka. Komedia.
A, widzimy się na komedii, tak? Mnie nie widać, no ale okej.
Ach. Kino. Kocyk, kino, komedia.
Komedia.
Crunchips.
Ale będziesz miał...
Komedia, kara.
Tak, komedia i kara, no. Co oglądamy?
Komedia.
Oglądamy film i widzimy się po filmie.
Kina, koniec. Jest, słuchajcie, wieczór. Idziemy zaraz spać.
Co ty powiedziałeś? Już jest 30.
No przecież już jest koniec challenge'u. W końcu mogę powiedzieć.
Nieprawda, ale ja nie powiedziałam, że jest koniec. Ale ja nie powiedziałam, że jest koniec.
Ale ja powiedziałem, że jest koniec. A czyj to jest film? Mój czy twój?
Mój. <laughs>
Koniec challenge'u, słuchajcie, minął cały dzień i powiem wam, co jest najlepsze. Otóż zaczęliśmy nagrywać ten odcinek, co pierwsze zrobiliśmy? Pojechaliśmy, nie? Po rower. Wyłączyłem nagrywanie i chciałem do Oli tylko na chwilę powiedzieć coś tak prywatnie, wiecie, taką rzecz prywatną między nami. I Ola powiedziała, ale co ty robisz? I naliczyła mi słowa normalnie. Dosłownie przez cały dzień mówiłem słowa na literę K. Nie wiem, za rower Ola płaciła, ja nawet nic nie mówiłem. W McDonaldzie Ola zamawiała, Ola cały czas mówiła, wiecie, na literę K jest bardzo mało słów, no i ciężko było znaleźć słowa na literę K.
Paweł tylko chodził cały czas i mówił koks, koks, fajnie, koks.
Ale masakra, powiem wam, że naprawdę ciekawy challenge, mi się mega podobało, ciekawie spędziłem dzień. Dobra, słuchajcie, kara, tylko wezmę statyw, żebyście lepiej widzieli, żeby był lepszy kadr.
I weź sobie
Sorry za takie światło, ale już jest późna godzina. No ja myślałem, że z dwa, trzy słowa powiem tak na oko. Okej, biorę trzy na początek, dobra, nie no, wezmę pięć chociaż na początek, tak na początek. Na początku bez.
śmietana. A, no dobra.
Na początku bez. Zobaczmy, jak to smakuje. Nigdy nie jadłem tych papryczek tak prosto ze słoika.
Chcesz wodę?
Super jest, nie?
Chcesz wodę?
Woda jeszcze pogorszy, mleko. Nie mamy mleka.
Nie mamy mleka.
Ja pierdzielę. Pierwsza była najgorsza. Ona ma to do siebie jeszcze, że ona jest strasznie konserwowa. Ile ich tu wziąłem?
No nie wiem. 4?
Nie palcem. Chcesz jedną posmakować?
Nie, dzięki, dzięki. Ja nie miałam takiego głupiego challenge'u. Jak się czujesz?
Mam ochotę powiedzieć jedno słowo na literę K teraz.
Jak już nie chcesz, to nie musisz.
Nie o 10 chociaż.
Nie będę cię męczyć, Paweł.
Będzie równo 10.
Okej. No ale Paweł 20, wiesz, jak cię będzie brzuch bolał?
Dobra, to wezmę...
No to ostatnie dwie i koniec.
Dobrze. 11. W sumie to będzie w miarę adekwatne. Ile powiedziałem? 20 to za dużo. Na pewno nie powiedziałem 20 razy.
Nie, mi się wydaje, że 20. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na nasze Instagramy i zostawiajcie dużo łapek w górę, żeby zachęcić Pawła do nagrania kolejnego odcinka.
W sklepie jaworwear.pl. My wam serdecznie dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się, papa, cześć! Mleko, Ola, trzeba po mleko jak pojechać bez kitu. Ja jadę do Żabki po mleko, pierdolę to.